Chcesz mieć w domu czystszą i zdrowszą wodę bez zbędnych komplikacji? Dziś przedstawiamy idealne rozwiązanie. W tym wideo prezentujemy najlepsze filtry wody do domu pod względem jakości i ceny, od kompaktowych systemów do montażu na kranie po kompleksowe rozwiązania dla całego budynku. Przeanalizujemy skuteczność usuwania zanieczyszczeń takich jak chlor, metale ciężkie i osady, łatwość instalacji, konserwację oraz macani, oczywiście stosunek jakości do ceny, aby ułatwić wybór filtra najlepiej dopasowanego do Twoich potrzeb. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer 1. BRITA. To nowoczesne i skuteczne rozwiązanie pozwala na picie smacznej i zdrowej wody bezpośrednio z kranu. Dzięki łatwej instalacji bez narzędzi pasuje do większości domowych baterii kuchennych, bez korzystania z plastikowych butelek czy skomplikowanych instalacji. Dzięki zaawansowanej filtracji wieloetapowej skutecznie usuwa bakterie, mikroskopijne cząsteczki, chlor oraz metale ciężkie, takie jak ołów i miedź, poprawiając smak, zapach i bezpieczeństwo wody. Węgiel aktywowany z łupin kokosa redukuje trudno destrukowalne substancje chemiczne, zapewniając naprawdę czystą wodę pitną. Filtr oferuje trzy tryby pracy: filtrowaną wodę do picia oraz dwie opcje przefiltrowanej i niefiltrowanej wody do innych zastosowań. Wbudowany ekran cyfrowy pokazuje dokładnie, ile pozostało wody do filtrowania i kiedy wymienić wkład. Koniec z domysłami. Węgiel aktywowany z łupin kokosa redukuje trudno destrukowalne substancje chemiczne, zapewniając naprawdę czystą wodę pitną. Filtr oferuje trzy tryby pracy: filtrowaną wodę do picia oraz dwie opcje przefiltrowanej i niefiltrowanej wody do innych zastosowań. Wbudowany ekran cyfrowy pokazuje dokładnie, ile pozostało wody do filtrowania i kiedy wymienić wkład. Koniec z domysłami. Numer 2. WATERDROP System. WATERDROP to zaawansowane, wydajne rozwiązanie pod zlew, oferujące czystą i bezpieczną wodę bez konieczności ingerencji w instalację. Filtr wieloetapowy usuwa chlor, ołów, osady i inne cząstki, znacząco poprawiając smak, zapach i klarowność wody. Choć nie redukuje TDS, ogólnego zasolenia, dostarcza świeżą, przyjemną wodę bez posmaku i zapachu zanieczyszczeń. Zbudowany z materiałów certyfikowanych NSF, wolnych od BPA i ołowiu T, gwarantuje bezpieczeństwo i trwałość. Wkład filtracyjny wystarcza na 30 tysięcy kg lub do pierwszego roku standardowego użytkowania. Idealny dla rodzin i miejsc o dużym zużyciu wody. Filtr wieloetapowy usuwa chlor, ołów, osady i inne cząstki, znacząco poprawiając smak, zapach i klarowność wody. Choć nie redukuje TDS, ogólnego zasolenia, dostarcza świeżą, przyjemną wodę bez posmaku i zapachu zanieczyszczeń.
Gwarantuje bezpieczeństwo i trwałość. Wkład filtracyjny wystarcza na 30 tysięcy kg lub do pierwszego roku standardowego użytkowania. Idealny dla rodzin i miejsc o dużym zużyciu wody.
Numer 3. UNGROL. Jeśli masz dość noszenia wody z butelek i chcesz mieć pewność, że światło z twojego kranu jest czyste i bezpieczne, filtr UNGROL, podobny do BRITA, to świetny wybór. Montaż jest prosty. Nakręcasz na kran, wybierasz tryb filtrowania i masz smaczną wodę z pomocą. Ekran cyfrowy z odliczaniem czasu działania pokazuje, kiedy należy wymienić filtr. Zasilany bateryjnie, wykonany z trwałego materiału, zachowuje magnez i wapń, nie kasuje minerałów odwapniających. Kompaktowy, nowoczesny design, idealny dla mieszkańców i właścicieli domów, którzy chcą wody bez dodatkowych obowiązków. Chcesz przestać nosić ciężkie galony, oszczędzać i chronić swoje zdrowie? Ten filtr to pewny strzał. Ekran cyfrowy z odliczaniem czasu działania pokazuje, kiedy należy wymienić filtr. Zasilany bateryjnie, wykonany z trwałego materiału, zachowuje magnez i wapń, nie kasuje minerałów odwapniających. Kompaktowy, nowoczesny design, idealny dla mieszkańców i właścicieli domów, którzy chcą wody bez dodatkowych obowiązków.
Numer 4. AQUAWATER. Dwustopniowa stacja filtracyjna. AQUAWATER to wszechstronne i skuteczne urządzenie do obróbki wody w domu. Można ją zamontować pod zlewem lub przy głównym dopływie wody. I działa bez prądu, chroniąc rozprowadzanie instalację wodociągową i urządzenia gospodarstwa domowego. Usuwa osady, piasek, rdza, chlor, zapach i smak dzięki węglowi aktywowanemu. Może też pełnić funkcję odkamieniacza lub antykorozyjnego za pomocą wkładów polifosforanowych lub krzemowo-fosforanowych, idealne dla bojlerów, pralek i kotłów. Dostarcza się ją bez filtrów, co pozwala wybrać typ filtra pasujący do jakości lokalnej wody. Elastyczny, trwały i niezawodny, doskonały dla wszystkich, którzy chcą zrezygnować z butelkowanej wody, jednocześnie chroniąc rury i sprzęty. I działa bez prądu, chroniąc rozprowadzanie instalację wodociągową i urządzenia gospodarstwa domowego. Usuwa osady, piasek, rdza, chlor, zapach i smak dzięki węglowi aktywowanemu. Doskonały dla wszystkich, którzy chcą zrezygnować z butelkowanej wody, jednocześnie chroniąc rury i sprzęty. Usuwa osady, piasek, rdza, chlor, zapach i smak dzięki węglowi aktywowanemu.